Świerad przyszedł na świat najprawdopodobniej przed rokiem 980 w rodzinie wieśniaczej, prawdopodobnie w okolicach Zakliczyna. A o świętym Świeradzie tak opowiada jedna z legend. Z północy na południe tą doliną Dunajca szedł wędrowny pustelnik Świerad. Był zmęczony i głodny, zbliżała się noc. Pustelnik szukał schronienia, ale mieszkańcy tej doliny nie udzielili mu noclegu. I wtedy Świerad podszedł pod ten dąb, aby posilić się żołędziami i schronić pod jego konarami. I wtedy pękł jego pień. Powstała wnęka, w której się schronił nasz święty i powiedział sobie: ci ludzie mają jeszcze serca wpół pogańskie, one powinny stać się chrześcijańskie, muszę tu pozostać. I pozostał, nauczał Chrystusie jego mądrych przykazaniach. Z tymi, którzy uwierzyli w miejscu dawnej kąciny pogańskiej, zbudował drewnianą kaplicę, którą wnet zamieniono w ten stojący do dziś, kiedy powstawała ta legenda, murowany kościółek.